Siemano widzowie, witam was w moim następnym odcineczku. A dzisiaj spróbuję wbić Championa z moim kolegą na rankedzie. Na razie mam elitę 75%. A także dzisiaj jeszcze wam powiem, że robię szybki konkursik dla was, widzowie, na 500 żabsów. Musicie napisać w komentarzu #GG, a ja jedną osobę z was wybiorę i potem na privie się zgadamy na Discordzie. Także wszystko tam zrobimy, wszystko jest legit. Także zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i co? Przechodzimy do odcinka.
Idealnie jestem na tą skrzynkę.
Ja jestem idealnie na tutaj.
Skrzynka to jest jedna, to otworzę tą skrzynkę. I człowieku. Chodź, beczki, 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 trzy.
Nice.
Dwa i fix.
Ja musiałem ich wyjechać, bo jak ja ich rozjadę, to wtedy będą chłopie płakali.
A lecimy, lecimy, lecimy.
Po nocach.
Ja otwieram skrzynkę jedną i lecę. Poduszką polecę.
Tak. Widzę go.
Ja poduszką polecę, lecę. Lecę.
1 HP. Taka różowa babka jakby.
Lecę. Jestem już.
Dead.
Dostał, dostał, dostał white, dostał white. Prawie. Już prawie white.
Tam na górze jest.
Bez tej AR jest trudno trafić. A gdzie jest ta typiara druga?
Nie żyje.
Ej, na naszą miejscówkę leci.
Krak.
Jeszcze pompa.
Ta.
Człowieku, wszystko mi poleciało oprócz pompy.
Dobra, ja już do niego. A, tyły! Dostałem, dostałem. Pomocy, pomocy, pomocy.
Wjeżdżam. Jestem.
Krak.
Zadałem od drugiego. Nic mu nie dałem, człowieku. Jestem takim bambikiem dziś teraz.
No i co ja mam zrobić? One dead.
Przednią pompę.
Ja to jeszcze wyklaczuję zaraz, nie?
White. Dead.
Jesteś Bogiem, jesteś Bogiem, jesteś Bogiem, człowiek. Bóg, Bóg, cinema.
<laughs> Ale klacz!
Ja nie mogę, jeszcze całe itemy dla mnie są tutaj.
S? Chwila, zatańczę im.
Dobra, już dawaj, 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 reboot.
Co ja odwaliłem właśnie w tym momencie?
No nie, człowiek.
To widać, że jestem fragerem.
Tak, widać. Ja pójdę do mojej...
Zawsze... Ej! Następny, następny, następny!
To jest ten typo! To jest ten typo, chodź, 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 razem, razem, razem.
Jestem. On po kartę przyszedł. Wstałem. Jeden high granda. Chwila.
Zostałem. Fizuję się. Nie ma za bardzo maców, nie mam.
On mi. Ta.
Dostałem. Rybę.
Moje.
Mój daczek.
White.
Dostał, dostał, dostał.
No moje.
Dostał ode mnie jeszcze.
No nie, on mnie dobije teraz. Jakiś miecz.
Czekaj, ja mam 500 pingu. 500, 500 pingu. Ja mam 500 pingu.
Ta.
Poczekaj, 500 pingu mam.
Ja wchodzę. Jestem u ciebie, jestem u ciebie, za tobą, jestem za tobą. Schodzi, schodzi. Jest tu, jest tu, nie lecz mnie, nie lecz mnie, schodzi. Masz mocy. Nice, lecz.
Dead.
Nice! Widzowie, mamy to. 3 HP jeszcze mam, chłopie.
Udało się.
Idealnie zdążyłeś sobie, bo mam 3 HP.
Fizuję, fizuję, fizuję.
Widzę, oni kampią się. Biorę Fiza, ja w nich wlatuję na heada.
Bo zaznacz mi, zaznacz, zaznacz, zaznacz mi. A tam! To lecę. Są u mnie.
O! 50.
Chodzę, wjeżdżam do boksa. Boks! Jeden mi dał.
White, dead.
Dostał, dostał. Dead.
Nice!
To się nazywa, człowieku, lepsze.
Duo.
Było.
Uuu, widzisz?
Poduszkę rzucam, poduszkę rzucam.
O.
Masz.
Uuu. Widzę. Tam.
Widzę, poduszka kolejna.
Yeah.
Jestem. Tu kampi. Drugi. Dostałem. Na górze tam kampi jedna.
Widziałem.
28 white. Dead.
Serenade, Serenade, Serenade dead, Serenade dead.
Dead. Shiton.
Która cię biła? Dead.
Chłopie, ja tu wyjaśniłem kilka ludzi, to tu wyjaśniłem dwóch ludzi, nie?
Ja jednego wyjaśniłem.
A ja dałem dwóm heady!
Serenade. Serenadę.
A ja dwóm heady dałem!
Ja nie mogę. Ej, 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 chodź, bo tu są splesze, splashuję, chodź, splashuję.
<laughs>
Ty masz, dobra, no to.
Ta, też mam splasha, no. Ale nie, ja idę do ciebie jeszcze, bo jeszcze raz potrzebuję splasha.
To spada na górkę?
Spadło na dół, ale już tu jestem. Dawaj kampimy tutaj, za kamieniem. Dawaj. Czekamy na ziomków.
Dobra, dobra, dobra.
To idzie, idzie. Crack white dead!
Dead!
<laughs> Co to jest?
Zabijam dead. Dostał, dostał 30.
On jest dobry. On ogarnia.
Wjeżdżam.
On ogarnia!
On ogarnia?
O chłopie, on dostał od niego dwie plomby przez ścianę.
O, no faktycznie, on nic mi nie zadał. Dead!
Ha! Nie chce mi się! Nie chce mi się!
No jak to, a mi się też nie chce. Ja idę po ślurfa na dole. Strzelają we mnie, strzelają we mnie. Tutaj jest tu.
Mam zioma, mam zioma. Soluwa.
131. Muszę do ciebie uciekać, bo u mnie te...
Na mnie soluwa.
Bo na mnie też było solowa, u mnie też jest solowa. Lecę do ciebie.
64. Lecę za nią, za tą solową.
Ja nie chcę się bić sam. O nie.
On mi w strefie. Dead shit on.
Wjeżdżam. Nice.
Do strefy daję. Ja w strefę już.
Już jesteśmy. Tam jest soluwa też.
Mamy strefę! Nam się cofa ładnie strefka. <laughs>
O, wjeżdżam do ciebie.
Ile jest top? Top 5 już jest, także mamy już ten czempiona. Po jednej giereczce.
S. Człowieku. Zobacz, was rodzinka.
Dziadka.
O, tam się biją, tam się biją.
<laughs> Niszczymy skrzynkę, bo ona daje najwięcej maców. Pamiętajcie, widzowie, niszczcie skrzynkę.
Rozwalamy jedno to i postawimy cegłę, człowieku. Albo to.
<laughs> O, i dalej nam się jeszcze strefa cofa. Leci ziomek jakiś.
Lecą, lecą. Chodź na górę, chodź na górę. Na górze go zabijesz?
No.
To ja idę po itemy jakieś.
Ja mu tak wskoczyłem od góry i on nie wiedział chyba.
Dobra, nowy ten, dobra.
Dobra, i tu sobie kampimy już, na górze sobie kampimy.
Dobra.
<laughs>
No.
O Jezu, jak my to jeszcze ugramy.
Człowiek. Ja nie mogę. NGS.
O, strefa bije już po 5.
Są trzy medaliony. Jeden typo ma trzy medaliony, człowieku, tutaj.
No. I?
Jak to gramy, człowieku, no top jeden.
No to wtedy mamy wina i mam na pewno czempiona, ale no.
A ja mam diamenta 2, to prawie diamenta 3.
Znaczy, ja i tak już mam czempiona, także już...
Ej, wbijamy mi dzisiaj elitę, dobra?
No spoko. A jak będę miał takie 70% czempiona, nie? Lub 60 coś, to wtedy nagrałam odcinek, czy w ile czasu uda mi się wbić Unreala.
No. Dobra. Ej, zabili się.
Ile jest top? Top 4. Dawaj, idziemy do strefy.
Fizować, fizować, fizować.
No, no, no. Ale rzucę już poduszkę.
Dawaj.
O kurde, ziomek. Wjeżdżam. O! Na dole jeden.
Ja jestem u nich.
Solowa na dole.
No. Jestem u siebie.
Hiton? Dead? Na górze kampi jeden ziomek. On jest słaby.
Proszę, dajcie mi fiza, dajcie mi. Mam nowego fiza, mam nowego fiza. Czy nie mam pompy?
Musimy tam wlecieć do niego.
Gdzie jest pompa? Mam, dobra.
Musimy wlecieć w niego, bo on jest tam solowa i on nie ogarnia. Chwila, zrobię tak.
To jest ten, do którego ja zreserwowałem do White'a. Ogólnie.
Medaliony! Mityk!
No bierz, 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 bierz.
Masz paza, masz paza!
Spas, spas, spas. Bierz spaza, bierz spaza, bierz spaza, człowieku.
<laughs> Tam solo, tam solo, tam solo.
Ale ty masz EQ teraz. 3, 4.
4. A ja to duo, to duo. Rotuję tam.
Chyba zamkniemy, zamkniemy.
Tam jest Ferrari, Ferrari rotuje. Dwójka, 38.
A tam. Tam jest dwójka. Ja staram się nie brać hamerki, biorę hamerkę.
Ej, bo oni trafiają, ej, bo oni trafiają.
White, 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 white. White, on, dead, dead, zabiłem, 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 zabiłem.
To dawaj do strefy.
Jeden dead.
Trochę tak tutaj. Idziemy na górkę, na górkę.
Wziąłem hamerkę i od razu dead.
Skolapsowałem. A tam nikogo nie było, dobra.
Leczę. Hamerkę i od razu, a dead.
Cracked?
Niech się tylko, to jedna Ferrari dead. Tylko niech się nie podniosą.
O! High ground, high ground. I'm dead. Chodź do mnie, uleczysz mnie.
Nie, nie uleczcie się, bo ja sam dead.
O.
Top 4. Ratuj. Ten ziomek, on nie ogarnia w ogóle praktycznie. Weź go skolapsuj. Kolaps! Kolaps! On się trzyma na jednym. Nice. W strefy dostał trochę. Kolaps, kolapsuj go!
Nie, muszę się uleczyć, człowieku, ja mam taki white.
To. Już. Leć. Oj, Ferrari za tobą. O, dostałeś. Bombardiro Krokodilo dostałeś. Tam masz, Ferrari na dole, Ferrari na dole. Tutaj.
Nie, bo ja mam ping duży.
Nice.
Dead.
Dobij. Dobij go. Bo wtedy nie będziesz miał ten killa.
Się dobiję zaraz.
Nice!
Dead.
Jest dwójka, dobra, nice!
Duo, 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 duo!
Ta, dobra, no. Spoko, spoko. Nice! Ale nie, każdy solo, każdy solo.
No wiem.
Tu masz, otwórz go. Bok. Góra. Każdy ma white'a. Nice! Ostatni ma też white'a! Buduj, buduj! On z tobą będzie chciał na killa grać. Musisz w niego wjechać.
Gdzie on jest?
No.
Nie właśnie.
O, dostałeś.
O nie.
Ta.
Koniec.
Buduj, buduj najwyżej. Dobra, nice! No dajesz.
Nie, top 2!
Nie! Nice, dobra!
Dobra,
Uwaga widzowie, czy jest czempion widzowie? Czy jest czempion? Uwaga! 3, 2, 1. Czy mam czempiona? Jest! Widzowie, dobiłem czempiona! Jest! Widzowie, jest czempion! Ile procent? 21%. Dobra widzowie, dziękuję wam serdecznie. Widzowie, oto tym aspektem ten odcinek kończymy.
Podjaram z
Dzięki.